Cześć, z tej strony Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Dzisiaj nagramy film o preparacie Odor X dziewięć D dziewięć. Odor X dziewięć D dziewięć to uniwersalny środek przeciwdziałający zapachowi dymu. Dzięki specjalnej formule szybko i skutecznie usuwa toksyczny zapach spalenizny. dziewięć D dziewięć należy nakładać wyłącznie za pomocą opryskiwacza ciśnieniowego lub pistoletu malarskiego. Nie wolno używać zamgławiarki. dziewięć D dziewięć hamuje powstawanie toksycznych oparów powstałych podczas pożaru, dzięki czemu praca jest bardziej bezpieczna. Produkt ten może być dodawany do innych roztworów czyszczących na bazie wody w celu zwiększenia ich skuteczności. Odor X dziewięć D dziewięć może być używany na drewnie. Rozcieńczenie produktu to dwadzieścia trzy mililitry na jeden litr wody. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie produktu Odor X dziewięć D dziewięć, zapraszam do komentowania. Ja nazywam się Paweł Dąbrowski, firma Cleaning Support. Cześć!